Cześć, jestem Wafel, witam was znowu w Cyberpunku. Ogólnie nasz samochód wydaje dziwne dźwięki. I się wywalił tak całkowicie, ale nieważne. Ogólnie ostatnio wykryliśmy jakiś taki spisek, coś takiego. Ogólnie jakaś korporacja miesza w głowach. Dosłownie miesza w głowach, jakoś tam nimi manipuluje burmistrzem i jego żoną. Jakieś tam, nie wiem, wszczepy im wszczepili, czy cokolwiek to jest, nie wiem, nie wiemy do końca jeszcze. I musimy się udać tam gdzieś daleko. Czy samochód w ogóle mi wróci? Gdzieś wrócił, jest, dobra, dobra. On normalnie takie dźwięki wydaje. Powalony. O! Nie zdążyłem wyhamować, mordo, ale nikt mnie nie goni. Nikt nic nie zgłosił, że wjechałem w przechodniów. Tigzne. Bezkarny jak Tomasz Hajto. Nie, to nie jego wina, że przejechał starą babę na pasach. Nie, nie karajmy go. Nie, wcale. Jezu, to auto tak zapieprza, ale jak ma zahamować, to jest masakra. Ale to drugie, ten Camaro, czy co to tam, to takie białe, zarąbiste, to też jakby... Ono chyba hamuje jeszcze gorzej, tak mi się wydaje. Rozpędza się do większych prędkości, ale ma problem z hamowaniem i skręcaniem. Pominąłem drogę, w którą powinienem jechać. Okej, to już jest gdzieś tu. O! Okej, teraz jest problem. Ej, mordo, chcę sobie coś wszczepić. Ja nie chcę się schować przed policją. <laughs> Już! Okej. Kiedyś ogólnie jak miałeś jakieś wykroczenie... Co ty? Okraść mnie chcesz? Kiedyś jak się zgłosiło wykroczenie ogólnie, to od razu się respili obok nas. Znerfili tą policję i teraz jest... No, nawet jakbym chciał ją spotkać, to mnie nie spotkał. W ogóle mam dla was dosyć ciekawego buga. Bijemy sobie... Nie! Nie! Ręką. Bierzemy rękę. Ciup. Halo. Czekaj, jak uderzę i się obrócę. Już to naprawili chyba. Ogólnie, jak się uderzyło cokolwiek, to ludzie dostawali szału. <laughs> Zdjąłem babę na hita i wszyscy nagle... Walka? Jak to walka? Halo? Ja idę sobie wszczepić coś, mordo. Co jest? Żadna walka. Właśnie. Ogólnie kiedyś było coś takiego, że jak sobie walnąłeś, to wszyscy myśleli, że chcesz ich zabić. Jak się obróciłeś, to oni znikali tak po prostu. Czemu ona gada, że mam dla niej czas? A, to jest ta, co tam... Przysłuchiwaliśmy ją. No nie, nie mam dla ciebie czasu, typie. To jakieś spotkanko mam.
Już możemy? Dobrze. Dzień dobry.
No dzień dobry, siema, siema, ale to z nią? Nie, ja tutaj mam pogadać. Z Elizabeth.
Usiądziesz?
No pewnie.
Proszę.
Dziękuję, że przyjechałeś.
Wygląda zupełnie inaczej. Właśnie o to chodzi. Dlaczego spotkamy się tutaj, a nie u was? No u nich są kamery przecież wszędzie. Zaskakujące miejsce na spotkanie.
Przytulne miejsce, ale jakoś średnio do ciebie pasuje, Liz.
I właśnie o to chodzi.
W sam raz na rozmowę w cztery oczy.
W porządku, rozmawiajmy więc.
Co oni robią?
Przepraszam, jestem trochę roztrzęsiona. Trudno mi zebrać myśli.
<laughs> Módlmy się.
O czym myślisz?
Okej, ja nie... Śmieszne te bugi w tym. Nigdzie mi się nie śpieszy.
Nigdzie mi się nie śpieszy.
Nawet nie wiem, co ona mówiła. Nie skupiłem się w ogóle przez nich.
Jakiś czas temu zauważyłam u Jeffa niepokojące zmiany. Jego osobowość. Na moich oczach stawał się innym człowiekiem, zmieniał się.
Bo nim manipulują przecież.
Przestał czytać, zapomniał o ulubionym filmie, zaczął słuchać innej muzyki. Raz zaproponowałam mu wizytę na grobie jego brata, a on odpowiedział, że przecież jest jedynakiem.
Uuu.
Wtedy zaczęłam się domyślać, że dzieje się coś złego, coś nienormalnego. Nie tylko z Jeffem.
U siebie też zauważył jakieś zmiany?
U siebie też zauważyłaś coś niepokojącego?
Po pewnym czasie, tak. Znajomi wytknęli mi parę razy, że dziwnie się zachowuję.
O, to musiało być trudne.
Było. Wiesz, w takim momencie zaczynasz kwestionować rzeczywistość.
Dobra, więc wiedziałaś, co mogę odkryć.
Więc wiedziałaś, co mogę odkryć przez cały ten czas.
Nie wiem kto, jak, ani dlaczego, ale zmieniają nas.
Dlaczego nie mogę tego powiedzieć od razu?
Ten ukryty pokój w naszym mieszkaniu.
A, no tak.
Co z nim?
Wszędzie kamery.
Jestem pewna, że już go wcześniej widziałam, ale musiałam wszystko zapomnieć.
A. No właśnie.
Przerażające, co?
Nawet jak coś odkryjesz, to tobą zmanipulują i usuną te wspomnienia. Dobra. Nie, z Jeffem raczej nie rozmawiała o tym pewnie. To wszystko, czy jest coś jeszcze?
Jesteś z nim?
Ale to chyba nie wszystko, co?
Którejś nocy zobaczyłam obcego człowieka w mieszkaniu, grzebał przy monitorach. Byłam już wtedy w takim stanie, że nie wiedziałam, czy wierzyć własnym oczom.
I nic nie zrobiłaś.
Nie pamiętam, co wydarzyło się później. Rano poszłam porozmawiać z ochroną.
I ochrona powiedziała, że nic nie było.
I nic nie wskórała najpewniej.
Niech zgadnę. Niczego nie zarejestrowali.
Ich człowiek tylko się uśmiechnął i zapewnił, że musiało mi się przyśnić. Oczywiście pokazał mi nagranie z monitoringu. Czułam się jak wariatka. A następnego dnia dostałam telefon.
Od kogo?
Od nich. Kimkolwiek są oni.
Uuu.
Po drugiej stronie usłyszałam tylko zniekształcony głos. Nie przedstawił się.
Dogadała się z nimi? No trudno się dogadać. Pewnie grozili.
Grozili ci? Szantażowali?
Powiedzieli, że stąpam po cienkim lodzie. Że jeśli będę dalej drążyć, Jeff może mieć wypadek. A potem wymazali połączenie. Jakby nasza rozmowa nigdy się nie odbyła. Dlatego błagam cię, Vi. Jefferson nie może się o niczym dowiedzieć. Nigdy.
Takie buty.
Od tego zależy jego życie.
Dobra, boisz się, że Jeff pójdzie z nimi na wojnę i przegra.
Myślisz, że Jeff będzie chciał z nimi walczyć, jeśli mu o wszystkim powiem?
Ja to wiem. To jedno się w nim nie zmieniło. Jeff to wojownik.
I zginie w walce. Więc jak chcesz to załatwić?
Powiem Jeffowi, że SSI szpiegowało dla jego przeciwnika, Holta. Ty tylko potwierdzisz moje słowa.
Naprawdę zwolnisz. A czym jest SSI? To była ochrona.
Naprawdę zwolnisz SSI? Grozili ci przecież. Skąd ta nagła odwaga?
To, co nam robią, to jedno. Ale kiedy znalazłeś ten ukryty pokój, nie pozwolę, żeby obcy śledzili każdy nasz ruch. Nie w moim domu.
To, co nam zrobi. Czyli lepiej być śledzonym, czy lepiej, żeby
Co za różnica?
Biorę na siebie całe ryzyko związane z SSI.
dosłownie być marionetką?
Ciebie proszę tylko, żeby nie mieszać w to Jeffersona.
Ta.
Umówię cię z Jeffem w Reconciliation Park. Będzie tam na ciebie czekał. Nie mam pojęcia, czy będę jutro pamiętać jeszcze te rozmowy, ale liczę, że ty nie zapomnisz o mojej prośbie.
Nie zapomnę.
Nie zapomnę. Ale to wszystko, co mogę ci teraz obiecać.
Do zobaczenia, Vi.
A oni dalej swoje. <laughs>
Przejebane, co? Nie chciałbym być na jej miejscu.
No, przerąbane.
Swoją drogą, nakładające się na siebie wspomnienia, zmiany osobowości. Coś ci to przypomina? Ale my przynajmniej wiemy, co jest grane.
Nie. Jaką by podjął decyzję?
No i co byś zrobił na moim miejscu?
Za tą konspirą stoją prawdziwi skurwiele, Wi. Ktoś musi ich dorwać.
Nawet za cenę życia Peralezów?
Cholera wie, jaki numer wykręci nowy burmistrz pod dyktando władców marionetek.
No.
Ale tak, od tego, co powiesz, może zależeć ich życie.
Albo i nie. Trudny wybór. Vi.
Właśnie. Ale tutaj te wybory w Cyberpunku to jest zdobyć więcej hajsu, zdobyć mniej hajsu, albo ktoś umrze, ktoś nie umrze. Także te wybory... Spotkaj się z Peralezem. Okej. Mogę się tepnąć? Tu jest gdzieś. W Wiedźminie te wybory to naprawdę można było zupełnie inną drogę życia obrać i tak dalej. Zupełnie co innego ogarnąć. Można było spotkać Leto na przykład. Ja w ogóle o tym nie wiedziałem. Ja wymaksowałem grę i nie wiedziałem, że tam w ogóle Leto będzie istniał, jakkolwiek. A jednak istnieje. Jednak można go wziąć tam do ekipy, czy coś takiego, tam u jego boku walczyć. A tutaj no wybór to jest... Jak nie uratujesz Takemury, to pogada z tobą zamiast Takemury ten... Z Arasaki, jak on miał. A nie pamiętam, ten wynalazca chipu. Albo jak zagadasz w inny sposób, to dostaniesz więcej hajsu, albo mniej hajsu. Albo coś, nie wiem, będziesz walczył lub nie będziesz walczył. No to te wybory to są takie... Ciula dają tak naprawdę. Okej.
Tak?
Nie ma żadnego znaczenia, co mu powiesz. Cokolwiek postanowisz, cokolwiek zrobisz, nic już nie zmienisz.
Co?
Wiemy, kim jesteś. Wiemy, czym jesteś. Wiemy, co chcesz osiągnąć. Stąpasz po kruchym lodzie. Nie przekrocz granicy.
Ale że go nawet zamroczyło?
Kurwa.
Czyli on też coś ma... Ale kiedy oni mieli czas mu coś włożyć? Albo go zhakowali po prostu.
Witaj, Vi.
No, siema, siema. Dasz ze sobą porozmawiać? A, muszę podejść centralnie, tak, koło niego.
Musimy porozmawiać.
Tak, wiem. Elizabeth już mnie wprowadziła. Wygląda na to, że dobrze zrobiłem, wynajmując fachowca.
A co dokładnie ci powiedziała?
Żadnych detali. Tylko tyle, że SSI szpiegowało nas dla tego sukinsyna Holta. Opowiesz mi coś więcej?
To nie ma nic wspólnego z Holtem, jesteś manipulowane. Nie, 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 nie. Mam niewiele do dodania.
Niestety, niewiele tu mogę dodać.
Lepiej, żeby nie wiedział.
Coś na pewno możesz. Masz jakieś twarde dowody?
SSI brał pieniądze od Holta, mam tylko słowa trupa. Naprawdę nie wiem wiele więcej, tylko słowa trupa.
Doszło między nami do wymiany ognia.
Poważnie? Między tobą a tymi szpiegami?
Swajczyli się w swoim wozie. Jednego udało się jeszcze przycisnąć. Przyznał mi się, ale słowo trupa nie jest nic warte.
Szkoda. Trudno, załatwię to po swojemu.
O nie, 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 nie.
Czyli?
Najpierw wygram te cholerne wybory, a potem znajdę kutasa, dla którego nas szpiegowali. I jeśli był to Holt, znajdę wszystkie jego brudy i zakopię go pod nimi.
O, no to powodzenia.
Honorarium zaraz trafi na twoje konto, a moją wdzięczność już masz. Do zobaczenia.
Mówi, jakby to była groźba.
Co o tym myślisz?
Moim zdaniem nie stoją za tym ludzie.
O, kosmici.
Haha. Jesteś za młody, żeby to pamiętać, ale kiedyś sporo mówiło się o zagrożeniu ze strony przyczajonych w cyberprzestrzeni SI.
Czyli kosmici.
To bez znaczenia. Facet jest całkiem bezbronny. Zrobią z nim co zechcą.
No tak.
Jest bez szans.
Dlatego trzeba go bronić. I koniec? A dostanę zaraz od nich jakieś te? Nie, myślę, że ja dostanę od nich za jakieś, nie wiem, 15 minut czy coś takiego. Cel pal, udaj się do strzelnicy. Będziemy strzelać za hajs. Jakbym nie robił tego bez przerwy.
Hej, Wi! Zaraz zaczynamy. Jak tego musisz do kibla, to teraz, bo potem to już nie będziemy przerywać.
Nie, no dobra, dawaj dalej.
Dzięki za troskę. Możemy zaczynać.
No nie możemy, bo musisz wejść na strzelnicę. No, ustaw się, raz, raz.
A którędy to? A tu! Okej, wezmę to, chociaż i tak nigdy tego nie przeczytam. Tym mam strzelać? Chyba tak.
No okej. Ilu was przyszło? Tylko sześcioro. Słabo. No, trudno się mówi. <clears throat> Zasady są proste, tak? Strzela się do celu. Obojętnie jakiego. Można walić do tarczy na torze sąsiada. Kto ich trafi najwięcej, ten wygrywa. Tarcz, znaczy nie sąsiadów.
Sąsiad to ja bym z chęcią strzelił któregoś.
No i tylko broń małokalibrowa. Nie wyciągać mi tu karabinów szturmowych ani rakiet ziemia-powietrze. Jasne? Nagroda główna to pistolet. Ale taki, no, cudo. Cudo, kurwa, mówię.
Czy ja mam coś dobrego, z czym tu można by strzelić? Mam to! To będzie lepsze. A tutaj wezmę sobie z powrotem mój pistolecik do... Ten był? Nie. Dobra, mam.
No dobra, kończę, się słyszę.
A tak jak będę strzelał tym.
Gotowi?
<laughs> Popłakał się chłop. Dobra, wyceluj i wyciągnij i wyceluj broń. No, mam i... Ale nie mogę tym? Mogę tym? Mogę.
3, 2.
Dobra, czy jednak pistolecik trzeba. Lepiej było tamten wziąć.
Ej, co to kurwa? Gdzie mi z tą dubeltówką? Mówiłem, tylko broń małokalibrowa!
Czekaj, ja wezmę sobie innego gnata, który ma więcej amunicji. To ma 6. Kurde, gdzie jest ten z 10?
Pistoletu został w drugiej kurtce.
Dlatego właśnie broń trzyma się w kaburze! Kaburze! Wypierdalaj mi stąd, ale już!
I kurwa, koleś, wrzuć na luz. Idę, no, idę.
Perły przed wieprze, kurwa.
Okej.
Dobra.
Co to jest za gnat?
3,
To jest ten, co dostałem od River ostatnio?
1!
Dawaj. No to chyba w środek chyba trzeba, nie?
Do celu, Vi, do celu! Nie po ścianach!
<laughs> Śmieszny ten koleś.
Ładnie, Rudy! Dajesz, dajesz, dajesz!
O!
Połowa już za wami! Vi, ogarnij się, kurwa! Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś? Jeszcze 15 sekund! Ostatnia szansa, Vi!
No jak na razie to mam 33 punkty.
Zapach prochu i gorącego ołowiu!
Jezu, jaki typ.
Stop! Stop wszyscy! Koniec!
No i...
Pierwsze miejsce Rudy.
Co?
Drugie Vi. Reszta jest kurwa...
Czekaj, czekaj, czekaj. A ja mogę to wczytać? Kiedy to było? 5 minut temu. Dobra, to wczytuję. Jezu, słabo to poszło. <laughs> Nie, na początku dużo strzelałem. To chyba trzeba w ten środek strzelić, nie? Sam środek. Na początku nie ogarnąłem i strzelałem do tego jak głupi. Może by do tego jakiś modyfikator dodać. Jakieś szybsze przeładowanie. A mogę tym technologicznym? Jaki to ma cel? Ho, git! I całkiem szybko przeładowuję. Dobra, to chyba tym będę strzelał. Chyba że tech nie można.
3, 2.
O, można tym strzelać.
<laughs> Zapach prochu i gorącego ołowiu.
Jezu, co za typ, nie, ja się go boję.
Stop wszyscy! Koniec!
30! A nie strzeliłem więcej? No gadaj.
Pierwsze miejsce.
Właśnie, kurde, ile ja muszę strzelić, żeby...
Stop wszyscy!
33.
Pierwsze miejsce Rudy. Drugie Vi. Reszta jest kurwa do niczego.
Jak?
Wszyscy! Koniec!
Ale, czekaj, ja liczyłem te wszystkie tarcze, nie? Ich było 30. Czy ja mam strzelać do jednej tarczy kilka razy? Przecież ona od razu po strzale się chowa. Ja chyba muszę jakoś bardziej szybkostrzelny pistolet wziąć? Nie, może to coś, co on mi dał tutaj.
Co mi tu zostawił? Ale mi zostawił pistolet, a jemu nie.
Zapomniałem pistoletu, został w drugiej kurtce.
Tu jest 12, dobra.
Wypierdalaj mi stąd, ale już!
Okej, on strzela znacznie szybciej, chyba przeładowuje szybciej. Można strzelać kilka razy do tego samego.
Wi!
Połowa, ja mam 25. Jak ogarnij się? Przecież wygrywam chyba, nie? 53.
Pierwsze miejsce Vi.
No, i o to chodzi.
Drugie Rudy. Reszta jest kurwa do niczego. Zejdźcie mi z oczu, patałachy!
No. Dawaj nagrodę. Aha.
Dzięki, Wilson. Faktycznie cudo.
Co?
Na razie, Wilson.
No, pokaż mi to. Bardzo rzadki. No to ma niskie obrażenia. To nie jest wcale takie mocne. Redukuje pancerz przeciwnika o 10 na 10 sekund. To jedyne, co tutaj jest mocne. Mnożnik przy trafieniu w głowę razy 3. Inne też tak mają? Mocno? No nie, mają mniej. Czyli chłop jest dobry, jakby strzelać w głowę. A pojedyncze strzały to zadają prawie żadne obrażenia. Ja potrzebuję takich, co strzelają raz, a porządnie. Po to, żeby właśnie strzelać po cichu. Załatwiać od razu na hita. A nie kurde, że strzelasz w jednego i już się wszyscy widzą. Dobra, także na dzisiaj to było na tyle. Do zobaczenia i siemka.